No cześć, zaczynamy kolejny odcinek od wczytania gry. Dziedziniec katowni. Kontynuujemy wypełnianie zadań. O dziwo, w tych zadaniach, które teraz wypełniamy, nie ma aż tak dużo walki, jak w poprzednich. Nie ma takiej sieki, takiej masakry. Okej, jesteśmy. Co my tutaj mamy? Zamówienie, jak wrobić templariusza. Aha, okej, to już zrobiliśmy. Tu mamy jakiegoś Solivitusa. A to znowu ten kramarz. On pewnie znowu coś od nas chce.
They put the Tranquil on display out here to intimidate other.
You're looking well. If you're interested in hunting down more ingredients, I can make other creations. And of course, I'll...
Okej, zgoda.
Sure.
Czego potrzebujesz?
Perfect.
Lista składników. Ojejku, znikło mi. Zaraz pójdziemy do doków. Oho, są zadania zielarza. Kwiat różu ladacznicy. Zdaje mi się, że już to znalazłem przed jakąś jaskinią. Tłuszcz do tatuaży. No kurczę. No dobra, uaktywnię sobie to. Aha, oddajmy mu. Oddaliśmy mu ten kwiat różu. To tak jak mówiłem, już go znaleźliśmy, pamiętam. To niesamowite, ale ja to pamiętam. Okej. Chodźmy teraz. Zdaje mi się, że teraz powinniśmy pójść do doków. Wypełnić zadanie o Templariuszu, Sir Konradzie. A, to już niedaleko, to tylko tutaj skoczymy. Nie zdążycie się ponudzić. Ja też raczej nie. Tak, także tup, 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 tup. Biegniemy.
All right, I've got one. A sister, a Templar.
No dobra, to jednak było daleko. <laughs> Okej, pani Selby. Dawaj kasę.
Kirkwall's a dangerous place for our friends, but you've made their lot easier. Several of them put their coin together to get you this.
Okej, dzięki.
O kurde. O, jest Hawk. Chwileczkę, czy ja coś mu nie miałem dać? Nie, tasaka nie miałem. Budki. Jakieś bajery. Śmieci, nic. Nie. Chyba nie ma jakichś fajnych przedmiotów. Siła. Myślę, że dobrze byłoby dobić siłę do 35, ponieważ są niektóre mocne bronie wymagające 35 siły, więc dodamy wszystko do siły. Broń dwuręczna, tornado. Druzgoczący cios. Kurde. Berserker? Nie. Tutaj. O właśnie, to jest fajne. Aura bólu. Nudy. Szał ofiarny. Przez pewien czas każda rana otrzymana przeze mnie zwiększa zadawane obrażenia. Trochę niebezpieczne. Trochę takie ryzykowne, ale podoba mi się to. Bierzemy. Okej, biegniemy. No i teraz tak. Czy robimy zadanie dla zielarza, czy główny wątek? Zobaczymy, co będziemy mieli po drodze. W tej grze jest dobrze robić po prostu wszystko po drodze. Szybciej wtedy wszystko idzie.
And then I ask him, what's the difference
Ja w ogóle mam pomysł na parę let's playów takich z mało znanych gier, lecz dobrych, takich klasyków dość, RPG i fantasy, które mnie po prostu urzekły.
Ferelden, ain't
I myślę, że wprowadzę ten pomysł w życie już dość niedługo. I nie sądzę, żeby to były takie let's playe, jakby to powiedzieć, no pełne, więc gra od A do Z przechodzona przeze mnie. Bardziej takie krótsze, dla pokazania, co to jest za gra. Tam paręnaście odcinków, może parę. No ale jakie to są gry, to na razie będzie niespodzianka. Jak wrzucę, to sobie pooglądacie. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Okej, poszliśmy do mrokowiska. Wypełnić zadanie dla Qunari. Ten z prochem ukradzionym. O, tutaj taka ciekawostka. Wybrałem mrokowisko w noc, a jednak jest dzień. No chyba, że to są jakieś lampy. Dobra, chwila, chwila. Coś mnie ominęło. Naganiaczkę Koterii.
Tintop?
We are. Limited district, limited contracts. Keeps territory clear and safe.
Fajna laska.
He had a meagre lot, but he skipped with dues outstanding, so up it goes.
Gdzie on jest?
I need to find Javaris now. Where's he hiding?
Scary. Anyone else I'd jump to their defense. And Javaris left in a hurry. I'd put him at Smuggler's Cut if he's avoiding patrols.
Aha, więc Javaris schował się w jakimś tunelu.
It empties at a key. Tell him I...
Javaris doesn't exactly sound like a mastermind at work here.
Okej. <laughs> Te komentarze się zabawne posypują. O, zobaczcie, nie wiedziałem, że to jest takie przejście. No to hop. No to Frugo. Szczególnie, że Frugo wraca do sprzedaży. Mhm. Dobra. Jesteśmy w jakiejś kopalni. Coś tu nas już atakuje. Krasnoludy! A, to oni są fajni, bo jak... Chociaż nie. Ja myślałem, że to tacy, co mają mało życia i oni tak się rozpadają, jak się w nich wiedzie. Ale jednak nie. Jazda, jazda, jazda. Jeb. A, tutaj z sufitu zeskoczył. O, Andersa zaatakowali. Ale tutaj się wszystko leje. Ja się nie dziwię, że oni po walce są tacy obryzgani tym wszystkim. Tymi substancjami organicznymi. Kurde, ale kamera się schrzani. Do dupy. Dobra. Ale ich dużo. Coś takiego. O, ładnie. Varric dostał poziom. Ale przydałoby się, żeby Anders dostał poziom. Chciałbym mu wpakować ten kostur tutaj. 34 magii. No ale niestety Varric pierwszy. Varric 1 do kondychy. Albo i 2 nawet, bo jest słaby. 1 do zręczności potwierdź. <clears throat> Strzelec wyborowy.
O, Bianka. W nowym Assassin's Creedzie ten Bartolomeo. Jego miecz się nazywał Bianka. <clears throat> Ciekawe powiązanie, przepraszam. Okej. Wzięliśmy jakąś tam pierwszą lepszą strzałę. Dla niego do siły. I ucieknie duchowy impuls. Odbicie. Widmo Lyrium. Aha, to już ten. Rytm walki. To bym chciał odblokować, ale tutaj wymagane punkty 4. No to niestety muszę jeszcze tutaj walnąć coś. Ale to może później. Rozbudujmy mu tornado. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. Zbieramy, zbieramy luta. Ale się gościu zaszył. Dobra, chyba dobrze idę. Co to? Co jest? Nie wiem. Walka jakaś? O, tutaj widzę jakiegoś gościa. Albo gości raczej. Chodźcie, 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 biegnijcie za mną. Ślicznie się ustawiliście. Wow. Wow. Wow! Jeszcze wam mało, nie? Dobrze. Panaceum. <laughs> Ale to są krasnoludy, czy to są niziołki? No, bez obrazy.
Most unwise.
Prawdziwe krasnoludy tak nie walczą. Tak słabo. Dobra, ja ich już nauczę szermierki.
Most unwise.
<laughs> Okej. O, świetnie. Anders ma poziom. Magia. Nie, no nie wierzę. Muszę poczekać jeszcze jeden, żeby było 34. Kurde bele. Okej. Może zemsta. Zemsta. O, to jest ciekawe. To jest ciekawe, warte zauważenia. Zamiana w kamień. Okej, weźmiemy, ale tylko dlatego, żeby dobrnąć do galwanizmu, który zwiększy moc naszych wszystkich zaklęć. Tych oczywiście piorunowych. Naszych zajebistych błyskawic. Dobra, i chyba tutaj. O, łucznik. Patrzcie, jak pobiegnę. O, a nie, trafił mnie. <gasps> Ale mnie trafił. Pod pachę. Najemny łucznik nawet. Biedak. Najął się pewnie, żeby rodzinę wykarmić, dzieci w domu, a my go tak po prostu rozwaliliśmy. Okej. Wirek. Oberwał ładnie. Skrzynia otwarta, dziwne. O, znaleźliśmy prezent dla Izabeli. Izabela będzie w niebo wzięta. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. O, już mi się wytrzymałość skończyła.
One more is vanquished.
Okej. Będę musiał przyciszyć trochę grę. Bo jednak ostry tutaj raban jest, jak się rozpoczyna walka. Więc je zaraz ściszymy. Okej. Dobra, powinno być już dobrze. Dzicz. O ja, wow. No dobrze, dobrze. Jak sobie chcecie. Oj, nie ma burzy, a tak się fajnie ustawili.
<laughs> Jak upadł, aż mi go szkoda. O, tutaj stoi ten gość, co? Krasnolud. Wow. Ale z niego masmix zrobił. O, widzieliście to? Jakie salto? O, od tyłu mnie atakuje. Kurde. Ich to trzeba się jednak przestrzegać.
We are victorious.
Ten tutaj z tej swojej bazuki wali. Okej.
That any way to greet an old friend?
You? Granny's garters, she would hire you. I can't buy a break on dis... You know what? Go ahead. Take my head and pike it back to that sodding elf. I need the rest.
Okradłeś.
You brought this on your...
Wait. Then she did it. That elf got them after me.
The obvious thief was perhaps a bit...
Look, I'm minding business, same old. Says she's got the Qunari powder and I'm her cover. I slipped her, hired some bodyguards and ran. And now you're here. Great.
If you're innocent.
Czemu nie powiesz z Qunari? Właśnie.
Let's break this down. An elf with explosives wants me dead. Part two, the Qunari may think either option seemed promising. Didn't think so.
No tak.
Here. Want to drag Dark into life? I just want to get out with my dead guards. Thanks for that.
No dobra, idź sobie stąd, wierzę ci.
Sounds like you have a long...
Right. Got me a road. Sodding bunch of... Take a long breath on a short shaft, you blasted dog lord inroaders.
Zsijcie trzonek od kilofa. Kurde, ale nam powiedział. Okej, zapisujemy i kończymy ten odcinek. Zapraszam do oglądania kolejnych. Jeszcze tylko złoto tutaj wezmę. I inne bajery. No, na razie, cześć wam.